Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy, pokażę wam poradnik, wybaczcie, że tak kamera będzie się ruszać, no ale nie mam miejsca, mój brat nie ma zbytnio miejsca na komputerze, gdzie można postawić w sumie go. Więc no, będę tak, dobra. Dzisiaj poradnik. Chwila, słuchawki sobie założę. Chwilka. Okej, założyłem słuchawki. Kur, nie to. E, najpierw, dobra. To jest poradnik, jak zostać policjantem G T A pięć. Chwila. E, najpierw musicie pojechać na komisariat, chociaż nie musicie. Ale to potem będziecie mieli na zapas. Nie będziecie mieli raczej zbitej szybki. Dobra, czekacie na taksi. E, w tym czasie, e, jak będzie, jak tak będzie taksówka jechać, to z, z, najlepiej zaznaczyć posterunek główny policji. To by było najlepsza chwila. Na górze. O. Klikamy oczywiście podwójnie i wychodzimy. E, to też się da na Xboxie oczywiście, jakby ktoś ma Xboxa, to to się da oczywiście na Xboxie, tylko jak ktoś ma problem ze sterowaniem na Xboxie, no to będzie lekki problem ukraść. E, Boże, dobra, nieważne. Dobra, widzimy się. Co, co on robi? Czekaj, biegnę do niego. Kurde. E, mi się, mi się właśnie ścina bardzo często G T A pięć. Gdzie do niego? Yo. No. Klikacie tak, dobra. E, jedziemy. Możecie go pogonić. Dobra, czekacie. O, ładuje się. Dobra. E, ja będę musiał odstawić na chwilę kamerę, bo ja wam powiem jedno. Musicie ukraść jeden z pojazdów policyjnych, więc jak ja już ukradnę, zgubię policję, to się widzimy. Dobra, widzimy się, jak już ukradnę polic- policyjny pojazd. Dobrze, jak już ukradliście samochód policyjny, w ogóle masakra. Bo ja za pierwszym razem zginąłem i potem znalazłem ciężarówkę, co nieco macie tą misję od Trevora w domu, że mama coś tam Jak każdy zna, to znalazłem od razu ciężarówkę przy szpitalu, jak się odrodziłem, zawiozłem. A potem byłem Franklinem, pojechałem znowu na posterunek, nie było pojazdu policyjnego, ale znowu znalazłem i znalazłem taki, o, bo się normalnie na posterunku nie da znaleźć, ale bardzo często jest gdzieś niedaleko. Dobra, widzimy się, jak dotrze do garażu Franklina. Dobra, dobrze, jak już jesteście przy garażu, to musicie zapisać auto, ale pamiętajcie, tą postacią, którą macie, to może być to Michael, Trevor, Franklin, bo wszyscy mają garaże do wyboru. Ona musi mieć garaż, inaczej tego nie zrobicie. Znaczy zrobicie, bo możecie tam ukraść, ale potem będziecie mieli zbitą szybę i to szkoda. No. Potem wchodzimy w takie coś. Jest kilka rzeczy. Można wejść tu. Tutaj mamy ostatnią opcję. A i jeszcze na mapie. Pod Rockstar Games chyba. Tak to się nazywało. Rockstar e, Rock Editors Rockstar. Klikamy Enter i wybieramy tryb reżyserski. No, jak widzicie, klikamy Enter. Wtedy nam się załącza o taki ekran. Ja się dowiedziałam tego już z, chyba z rok temu. Wiedziałam o tej funkcji, bardzo dobrze się bawiłam, ale nigdy jak teraz. Wybieramy sobie, tutaj mamy taki pasek i klikamy oczywiście na niego. Trochę was też nauczę tutaj. Wybieramy służby ratownicze. Czekaj, jakie są służby. O! E, służby ratownicze pod, e, nad gangami są. Klikamy w to. I mamy różne też, można być F I B, e, Boże, F I B, patrol drogowy, I A A, ratunkowy i strażak L S P D. I wybieramy L S P D. Możecie byle jakiego, pod, klikacie spację i wam się zmienia y, skin. Więc możecie sobie byle jakiego wybrać. Ważne, żeby aby był jakiś oczywiście. Ja sobie takiego wybiorę. Idzie. Tutaj się załącza. Dobra, mamy takiego policjanta. Klikamy M. Otwiera nam się menu. E, najpierw wchodzicie ustawienia albo na garaż, ale ja wolę najpierw ustawienia. Możecie tu pogodę, e, pogodę, pora dnia, Ale my klikamy w poziom pościgu. Klikamy i dajemy wyłączony, dajemy spację. Patrzcie, nawet tutaj macie pod, no, pod spacją macie. I teraz was policja nie ma szans. Niezniszczalność jak chcecie, niekoniecznie, ale możecie. Robicie tak. A tu musi być teren zastrzeżony wyłączony. Dobrze, klikacie prawy przycisk myszy. Tu klikacie. E, potem e, klikacie garaż. I macie tam radiowóz kursowy. Kurser. Kursir. Aha, i jeszcze przed tym musicie zapisać grę. grę. To sorki, ale musicie jeszcze wyjść na szybko. Nie wychodźcie z gry. Opuść tryb reżyserski. Tutaj klikacie też Enter. Dobra, i zapisujecie grę. To będzie najlepszy sposób świata. Jaka się zapisuje gra? Okej. Po prostu zapisujecie. Zapisujecie, proszę bardzo. Jak już macie zapisane, to wtedy wchodzicie na tryb reżyserski. Jak już raz wejdziecie, to będziecie też mieli na telefonie jako numer. No i znowu, dobra, widzimy się, jak już wszystko wybiorę. Dobrze, już wszystko zrobiłem, więc teraz bierzecie garaż, wybieracie tą opcję. Policyjny kurier, kures. Nieważne. Po prostu i ci, wciskacie Enter. I macie pojazd gdzieś niedaleko. O, widzicie, akurat stoi. Kurde. Widzicie, o, stoi furka. No i teraz jesteście policjantami. No, jesteście teraz policjantami. E, już nic nie musicie robić. E, oczywiście możecie mieć zakończone G T A, ale nie musicie, ale to lepiej wpłynie na waszą policję, bo e, policjanci mają paralizator i pistolet i pałkę. A pod koniec gry takie się rzeczy ma i zazwyczaj pompę.